Howard Phillips Lovecraft oraz Robert Barlow. Opowiadanie pod tytułem Zabicie potwora. Wielki zgiełk rozległ się w Laen, gdyż nad smoczymi wzgórzami zauważono dym. A chybi oznaczało to przebudzenie potwora. Potwora plującego lawą, który, wijąc się w trzewiach ziemi, sprawiał, że ta aż cała się trzęsła. Wtedy mieszkańcy Laen uradzili, że trzeba ubić potwora, by jego płonący oddech nie wypalił obsypanego minaretami miasta i nie rozbił alabastrowych kopuł. Zatem cała setka niepozornych ludków, przyświecając sobie pochodniami, przygotowywała się do walki ze złym w jego kryjówce. Wraz z nastaniem nocy, krocząc w nierównych szeregach, rozpoczęli marsz do stóp gór, zalanych księżycowym światłem. Przed nimi, wyraźnie widoczny w purpurowym zmroku, lśnił płonący obłok wiodący do celu. By zadość uczynić prawdzie, trzeba nadmienić, że zdążyli podupaść na duchu na długo, nim zdołali w ogóle dostrzec wroga. A gdy księżyc zmętniał i jaskrawe chmury obwieściły nadejście poranka, pragnęli bardziej niż kiedykolwiek znaleźć się w domu, nie bacząc na jakiegoś tam smoka. Ale wraz ze wschodem słońca, dodając sobie nieśmiało animuszu okrzykami, wznieśli włócznie i raźno poczęli pokonywać ostatni odcinek drogi. Chmury siarkowego dymu zawisły niczym całun nad światem, zasnuwając nawet słońce, które dopiero co zdążyło wzejść, a gniewne sapanie z paszczy potwora cały czas uzupełniało opary. Małe języki wygłodniałego ognia popędzały Laeńczyków drogą przez rozgrzane kamienie. Ale gdzie jest smok? Szepnął z obawą jeden z nich, mając nadzieję, że gad nie potraktuje pytania jako zaproszenia. Nadaremno szukali, nie znaleźli nic konkretnego, co można byłoby ubić. Zatem zarzuciwszy broń na ramię, ze znużeniem wrócili do domów i postawili tam kamienną tablicę z wyrytym z tej okazji napisem. Dzielni obywatele Laen, prześladowani przez ognistego potwora, zebrali się i ubili go w jego przerażającej jaskini, ratując kraj przed straszliwą zagładą. Trudno było odczytać te słowa, kiedy odkopaliśmy kamień z głębokich, prastarych warstw zastygłej lawy.